Diesel czeka na doczepienie do wagonów. Zabiera ładunek na miejsce budowy. Są trzy wagony. Jeden pełen cegieł, drugi drewna, a trzeci bananów. Tomek chce spłatać psikusa Dieslowi. Pomożecie mu? Jeden z tych wagonów nie powinien trafić na budowę. Wiecie, który? Czy ten wypełniony cegłami? Nie. Cegły bardzo przydają się na budowie. Powstają z nich ściany. Gdyby Tomek dał Dieslowi wagon pełen cegieł, nie spłatałby mu figla. A może wagon wypełniony drewnem? Czy to ten wagon nie powinien trafić na budowę? Nie. Drewno także się bardzo przydaje. Tworzy się z niego dachy. Drewno też się nie nadaje do spłatania Dieslowi psikusa. A może wagon pełen bananów? Czy można budować z bananów? Nie! Banany idealnie się nadają do spłatania psikusa Dieslowi. Wcale nie nadają się na budowę. Choć są bardzo smaczne. Tomek i Piotrek doskonale się bawili. Później Tomek i Piotrek musieli pojechać do huty. Mieli zabrać stalowe dźwigary. Ale kiedy przyjechali do manewrówka, zobaczyli coś bardzo strasznego. To był Diesel dziesięć. Diesel dziesięć był wielki i silny i miał miażdżącą, kruszącą szczękę. Tomek i Piotrek patrzyli. Ogromna szczęka kruszyła żelazo i stal. Tomek i Piotrek drżeli. Pomyśleli, że Diesel dziesięć wygląda bardzo strasznie. Wrócimy, kiedy już nie będzie tu Diesla dziesięć, sapnął nerwowo Tomek. I pędem odjechali. Tego wieczora Tomek i Piotrek radośnie wracali do Domkowa. Nie mogli się już doczekać, by dać odpocząć kołom i porozmawiać z przyjaciółmi o przygodach tego dnia. Ale kiedy jechali do domu, bardzo się zdziwili.
Spójrz, most nie jest pomalowany, sapnął Piotrek. A lotnisko nie jest skończone, syknął Tomek. A kiedy dotarli do Domkowa, odkryli, że zostało ono zburzone. A niech to, zawołał Tomek, co się stało z Domkowem? Wybudowanie nowych miejsc dla lokomotyw było naszym ważnym zadaniem, syknął Diesel, ale mieliśmy opóźnienie, więc nie udało nam się go skończyć. A banany nie nadają się na budowę, dodał gruby zawiadowca. Parowozy były złe na lokomotywy spalinowe. Spalinowozy zburzyły ich dom. Ale Tomek był smutny. Wiedział, że to jego wina. Gdzie teraz będziemy spać? Jęknął Henio. Wkrótce się dowiedzieli. Lokomotywy rozjechały się po wyspie. Tej nocy każda musiała spać w innym miejscu. Kuba musiał zatrzymać się w brudnej, pełnej pyłu elektrowni węglowej. Tu nigdy nie pozostanę błyszczący, jęczał Kuba. Edek musiał zatrzymać się w kamieniołomie. O, popatrz, głupi parowóz, syknął Diesel. Piotrek i Henio musieli zatrzymać się w hucie. Nie podoba mi się tu, biadolił Henio. Gdybym się zepsuł, mogliby mnie przez pomyłkę przetopić. A biedny Gabryś musiał spać pod namiotem. Co za upokorzenie, sapał. Tylko Tobikowi było ciepło i przytulnie w zacisznym domku. Chętnie zaprosiłby do niego inne lokomotywy. Ale był o wiele za mały. Tomek czuł się źle. Wielu zadań nie skończył i była to tylko jego wina. Teraz musiał zatrzymać się w domku z Emilką. Chciałem tylko dać nauczkę tym dieslom, jęczał Tomek. Bądź cicho i idź spać, sapnęła Emilka. Emilce nie podobało się dzielenie miejsca do spania. Była przyzwyczajona do spokoju i ciszy. Nie martw się, sapnął Tomek. Wszystko możemy naprawić. Na pewno jutro wrócę do Domkowa.
Ale tej nocy nad wyspą przetoczyła się gwałtowna burza. To był najsilniejszy wiatr, jakiego lokomotywy kiedykolwiek były świadkiem. Wył i dmuchał. Wichura przetaczała się po torach i przewracała drzewa. Zrywała dachy i zmiatała płoty. Nawet zwiała namiot Gabrysia. Do licha, sapnął Gabryś. Inne lokomotywy cieszyły się, że miały się gdzie zatrzymać na tę noc. Ale były zmartwione. Mam nadzieję, że tu jesteśmy bezpieczni, drżał Piotrek. Wiatr dął przez całą noc. Wiszący most kołysał się i drżał pod wpływem wichury. Wtedy pojawiły się kłopoty.